Myślę, że zasadnym jest odniesienie się mnie, naszego piotrkowskiego samorządu do, do tych zawiadomień, by zacząć prostować falę kłamstw, manipulacji, dezinformacji i zwykłej hucpy politycznej. Więc zaczniemy, znaczy skupię się na obydwu równo, równorzędnie, na obydwu zawiadomieniach, zarówno dotyczących Centrum Integracji Cudzoziemców, jak i odwołania Rady Miasta i Prezydenta Miasta. Natomiast będę odnosił się do zarzutów, do uzasadnień tych zawiadomień. Więc główne zarzuty, począwszy od pierwszego, to jest dążenie w sprawie odwołania Rady Miasta i w sprawie odwołania mnie ze stanowiska prezydenta. Dążenie do utworzenia w Piotrkowie Centrum Integracji Cudzoziemców bez zgody lokalnej społeczności, przeprowadzenia rzetelnej debaty publicznej oraz analizy wpływu tych decyzji na bezpieczeństwo mieszkańców i lokalną tożsamość. To jest pierwszy punkt uzasadnienia zarzutów kierowanych do mnie i do Rady Miasta. Natomiast jeśli chodzi o zawiadomienie o tym referendum dotyczącym bezpośrednio Centrum Integracji, to jest tutaj decyzja o tworzeniu organizacji bądź nawet budowie Centrum Integracji Cudzoziemców w Piotrkowie Trybunalskim została podjęta bez konsultacji społecznych, a próby dialogu zostały zignorowane przez władze samorządowe. Odnosimy się do tego. Więc stanowisko w sprawie rzekomego utworzenia Centrum Integracji Cudzoziemców w Piotrkowie Trybunalskim e, nasze jest oczywiste. Urząd Miasta oraz samorząd Piotrkowa nigdy nie inicjowały ani nie planowały powołania takiego centrum. Tego typu działania nigdy nie były, nie są i nie będą decyzją władz lokalnych, samorządowych. I to nie dotyczy tylko Piotrkowa Trybunalskiego, ale wszystkich innych samorządów miejskich i gminnych, w których władza centralna bierze pod uwagę, nie decyduje jeszcze, ale bierze pod uwagę budowę Centrum Integracji Cudzoziemców. Więc już z gruntu od samego początku te informacje, te uzasadnienia i zarzuty są nieprawdziwe i wprowadzają mieszkańców Piotrkowa w błąd. Pomysł tworzenia Centrów Integracji Cudzoziemców powstał za czasów rządu Zjednoczonej Prawicy, czyli Prawa i Sprawiedliwości. I jest elementem rządowego projektu realizowanego w tej chwili przez samorząd województwa łódzkiego, nie przez gminę, powtarzam po raz kolejny. Co więcej, warto przypomnieć, że pełnomocniczka grupy referendalnej, czyli pani radna Beata Dróżdż, jest członkinią Sejmiku Wojewódzkiego. I dowodem na to, że jest to zwykła samorządowa hucpa polityczna, jest to, że mając bezpośredni wpływ na decyzje, które zapadają w Sejmiku Województwa Łódzkiego, robi aferę polityczną, awanturę po prostu tutaj, nie w Łodzi.
W poprzedniej kadencji zarządów PiS w Piotrkowie, to jest bardzo ciekawa rzecz, o której Państwo nie wiedzą, no bo skąd mogliby wiedzieć. W poprzedniej kadencji zarządów PiS i zarządów jeszcze mojego poprzednika w Piotrkowie działało już takie centrum. Bez sprzeciwu ze strony osób, które dziś próbują wykorzystać ten temat w celach politycznych. Wykorzystywanie fałszywych informacji do wzbudzania niepokoju społecznego oraz podważania zaufania do władz lokalnych jest niedopuszczalne. Wcześniej w mediach społecznościowych oraz we wszystkich mediach lokalnych, za co serdecznie Państwu dziękuję, pojawiło się moje oświadczenie. W tym oświadczeniu przekazaliśmy podstawowe informacje, że my jako samorząd piotrkowski jesteśmy zdecydowanymi przeciwnikami nielegalnej imigracji. Wspieramy rząd w walce z nielegalną imigracją. Na terenie Piotrkowa nie będzie budowany żaden ośrodek dla nielegalnych imigrantów przebywających w Polsce. Podzielamy opinię rządu, że Polska już okazała ogromną solidarność, przyjmując miliony uchodźców z Ukrainy uciekających przed wojną, zapewniając im schronienie i możliwość życia w godnych warunkach. Polska jest państwem, które wymaga w kwestii migracyjnej pomocy i wsparcia od Unii Europejskiej, a nie jakichkolwiek nowych obciążeń.